W rytmie serca 3 sezon. Maria i Robert znów będą blisko. W rytmie serca 3 sezon od wrzenia 2018 w Polsacie. Maria rzuci ba Roberta, ale znów będzie miała z nim do czynienia. Dlaczego? Barbara Kurdej-Szatan zdradzi ba, kreska jej bohaterka dostała si na sta kreska pod okiem swojego bybego ampersand. Dostała si na sta kreska, będzie teraz pracowała w szpitalu, teraz będzie si szkoli. Oczywiście jest Robert, który jest ordynatorem szpitala i moim przebo kreska onym. Wiadomo, to mój byby narzeczony. Zostawi bam go. Wice nie będzie na tym sta kreskał kolorowo. Marysia będzie musiała walczyć o swoje. Troszkę si będzie chyba wykreska powiedziała zmartwiona aktorka w rozmowie z portalem party.pl. Nie będzie lekko i przyjemnie. Marysia kolejny raz będzie musiała udowodni, kreska e twarda z niej sztuka. Oby chocia kreska w kreska ciu prywatnym zacz bo jej si ugbada. Czekacie na nowe odcinki serialu W rytmie serca 3.